Że bocianów wciąż jest jak na lekarstwo, Polska straci tytuł bocianiej stolicy, z którego słyniemy od lat.
Pani Cecylia Śmietańska jest zaniepokojona. Bociany powinny już dotrzeć do Polski, a to gniazdo nadal stoi puste.
Tak przylatują co roku na dziewiętnastego marca na Józefa. A że było za zimno i nie przyleciały. Żadnego ptaka nie ma.
Niepokoją się także inni mieszkańcy Okuniewa pod Warszawą, bo tę wieś bociany upodobały sobie szczególnie. Na nic zdaje się patrzenie w puste niebo. Bociany po zimie spędzonej w ciepłych krajach nie wróciły.
Nie ma ni ptaków, kochane, nie ma nic teraz. Wszystko czy wyginęło, czy ta chemia, czy tam to co, nie ma, nie ma w ogóle.
Biało było, można powiedzieć, no, na łąkach.
Niektórym aż łezka wokół się kręci, kiedy wspominają dawne czasy. Bocianów w Okuniewie nie brakowało, do tego stopnia, że gniazda były przepełnione.
Cztery sztuki, trzy były, no, cztery to było za dużo, przykładowo, tak nie? Bo trzy to jeszcze, jeszcze, no. Ale były takie czasy, no i było rolnictwo.
Specjaliści radzą uzbroić się w cierpliwość. Ptaki na pewno wrócą, są przywiązane do starego gniazda, choć niekoniecznie do starego partnera.
Bardziej się pewnie kłócą o terytorium, nie o zdradę. Ale zdarza, zdarzają się kłótnie i bardzo często, bardzo często jest też tak, że bociany, które urodziły się w zeszłym roku, chciałyby zająć terytorium swoich rodziców.
Po kilku dniach czekania ci, których martwił los bocianów, mogą odetchnąć z ulgą.
Widziałam, jak leciały, dwa bociany leciały.
Bo nie wiem, czy to matka z córkiem, czy tamten, ale dwa bociany widziałem.
Bo gdzie mają wrócić, jak nie do Polski, w której są otoczone prawdziwym kultem? Dla niektórych gospodarzy gościć takiego ptaka u siebie to zaszczyt. W końcu co piąty bocian na świecie jest Polakiem, a co który okuniewianinem, dokładnie nie wiadomo.
Oglądacie Państwo informacje dnia. Zobaczmy, co jeszcze przed nami.